Witam Was w kolejnym odcinku. Czas oczywiście na kolejną porcję dłubania w samochodach, czyli Car Mechanic. Kolejne przyjmujemy sobie zlecenie. Weźmiemy sobie <clears throat> może Royale Bianco. Kilka rzeczy będzie do wymiany, także na pewno będzie się coś działo. Czekamy na wczytanie Royale Bianco i już mamy zlecenie. Obejrzyjmy, co tu mamy. Napinacz paska, pasek rozrządu i pompa wody. Napinacz paska, pasek rozrządu i pompa wody. To może od razu w takim razie dałoby się kupić. Zobaczymy najpierw tutaj. Szukamy napinacza paska. Chyba był też pasek klinowy, tylko nie wiadomo jaki. Pasek rozrządu też. Wiecie co, a może jednak najpierw to zdemontuję. Będzie po prostu prościej. Weźmiemy sobie tryb badania. Już widzimy te elementy do wymiany. Czyli napinacz paska, pompa wody. A żeby pompę wody, to musimy najpierw zdemontować ten paseczek. Pasek klinowy. Teraz mamy pompę wody. Ok. Zlecenie. I jeszcze mieliśmy pasek rozrządu i napinacz paska. To chyba wszystko już zdemontowaliśmy, jeśli dobrze kojarzę. Tryb badania jeszcze sprawdźmy. Chyba jest ok. Także czas na sklep. Napinacz, pasek, napinacz, pasek i pompa wody R4. Silnik. Szukamy. Pompa wody R4, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Co mieliśmy jeszcze? Napinacz paska. Tutaj nie ma, czyli szukamy. Mam tak, pompę wody. Pasek rozrządu. Czekaj, jaki to był ten pasek rozrządu? Cholera jasna. Czy to był taki V8? Czy to był taki R4? A może taki najzwyklejszy? Dobra, kupię taki. Zobaczymy. I jeszcze był gdzieś ten napinacz. Chyba.
Gdzie on jest? Może wpiszemy sobie napinacz. Napinacz paska. No właśnie. Ok, próbujmy to teraz zamontować. Tryb montażu. Najpierw chyba był pompa wody. Pasuje. Na szczęście. Teraz chyba mieliśmy... Ten pasek jest ok. Drugi pasek. O, czekajcie, czy my... Pasek rozrządu i napinacz paska. Dobra, napinacz jeszcze paska. I co? I gdzieś jeszcze chyba ten pasek. Pasek rozrządu. Tylko gdzie jest pasek rozrządu? To jest ciekawe. Te paski wymieniliśmy, ale... A, widzicie. Pewnie nie zdemontowałem po prostu osłony rozrządu i będę to robił jeszcze raz. Mój błąd. Ale człowiek się oczywiście uczy cały czas. Z prostej naprawy może się zrobić nieco dłuższa, ale to chyba żaden problem. Z każdym rozkręconym silnikiem doświadczenie będzie wzrastało, także będzie to na pewno skutkowało lepszą wiedzą w przyszłości. No i dobra, mamy ten pasek rozrządu. Demontujemy. Teraz tryb montażu. Mamy nóweczkę, idealnie pasuje, także dobrze jest. Osłona w dobrym stanie. Czyli teraz szybko to skręcić. Potem jeszcze będzie nas czekało druga część tego zlecenia. Także zaczyna nam się powoli gierka rozkręcać. Oprócz jednej części teraz będzie coraz, coraz więcej. Także na pewno będzie sporo jeszcze dłubania. Dobra, teraz te wszystkie paski. To już chwila, moment. Drugi pasek. Napinacz. Ok, czyli tutaj mamy chyba to naprawione. A druga część, końcówka drążka kierowniczego, czyli musimy sobie może od razu kupić tą końcówkę. My sobie po prostu wpiszemy końcówka drążka kierowniczego, tak jest.
Chyba trzeba będzie postawić go na po prostu na podnośnik. Dobra. Tryb badania. Już nam się tam pokazało z tej drugiej strony. Na czerwono. Gdzieś przynajmniej tutaj widziałem. Jeśli dobrze patrzę. Tak jest. Tak, żeby to zdemontować, musimy najpierw oczywiście koło, parę śrubek. Strasznie ubłocona ta felga. Czy też zardzewiała. No dobra, czy da się już? Tak jest. Także montujemy nóweczkę, śrubeczkę, koło. No i dobra, jak ta nasza naprawa? Wszystko zrobione, także kończymy zlecenie. Odcinki oczywiście później będą coraz dłuższe, a teraz oczywiście troszkę są jeszcze w miarę proste, także może sobie jeszcze zrobię jedno zlecenie. Weźmiemy sobie może te po prostu filtry. Tego jeszcze nie robiłem, także jakaś będzie dodatkowa nauka. Rhino Piccolo. Ok, fura jest. Zlecenie naprawy. Filtr oleju R4, filtr paliwa, filtr powietrza. Może od razu zakupmy te filtry. Wpiszemy sobie filtr. Filtr oleju R4, jeśli pamiętam. Filtr paliwa. Jeszcze chyba filtr powietrza, jeśli dobrze patrzyłem. Także za chwilę się dorwiemy do tych wszystkich filtrów. Tryb badania. Tu już widzimy filtr paliwa. Żeby się do niego dostać, trzeba będzie troszkę chyba zdemontować rzeczy. A nie, jest ok. Filtr paliwa. Także od razu może sobie zamontujemy nowy. Dobra. Jedna rzecz zrobiona. Teraz szukamy, gdzie był, słuchajcie, ten filtr. Tu mamy wlot powietrza, czyli na pewno Klipsy. A, widzicie, nawet takie detale, czyli najpierw klipsy, potem pokrywę. Jeszcze nie, jeszcze pewnie jakieś inne klipsy mamy. Dokładnie. Tutaj powinien być pewnie filtr powietrza. Zdemontowaliśmy. Spróbujmy teraz zamontować. Tak jest, nóweczka, pokrywę, klipsy. No, klipsy to oczywiście taki drobiazg, chociaż pewnie w innych naprawach będą się te klipsy też psuły. No i dobra, co nam jeszcze zostało? Filtr oleju. Filtr oleju, także trzeba będzie pewnie na podnośnik go wsadzić. No to jedziemy na podnośnik. Teraz do góry. I od dołu się do niego dobierzemy. Tryb badania. Jest, idealnie. Filtr oleju <laughs> znaleziony dosyć szybko. Także tutaj się kompletnie z tym nie bawiłem. Wymieniamy na nowy. No i tą część zlecenia mamy z głowy. I teraz mamy łącznik stabilizatora tylnego. No dobra, to jak jesteśmy tutaj już, to możemy się dorwać do tego łącznika stabilizatora. Pytanie, czy dwa, czy jeden. Zawsze się parami wymienia, także myślę, że wymienimy dwa, co było porządnie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Łączniku stabilizatora. Dobra. Z drugiej strony to samo. Później do komputera. Kupić części, zamontować. Jak na razie naprawy proste. Także nie ma większych problemów. Co tutaj nie mamy do wymiany? A, po prostu ten jest sprawny. Czyli tutaj producent jakby stan 71%, czyli nie wymienia. No dobra, w takim razie jeśli to tylko gra, to nie będziemy po prostu tutaj wymieniać. Kupimy jedną sztukę. Oczywiście w warunkach realnych przydałoby się wymienić takie części, które chodzą symetrycznie, po prostu parami. No ale to tylko gra. Także kupujemy szybciutko łącznik stabilizatora tylnego, montujemy i będzie po naprawce kolejnej zresztą łącznik stabilizatora tylnego. Gitarka.
Tryb montażu, łącznik, nóweczka. No i dobra, koło. No i jak wygląda? Zrobione. Sprawnie poszło. Także dwie naprawy mamy w tym odcinku za sobą. A ja Was zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Teraz się żegnam. Trzymajcie się, cześć.